W czasie II wojny światowej w Jabłoni Kościelnej ukrywało się kilka rodzin żydowskich oraz troje dzieci. Mieszkańcy Jabłoni, wspierani przez księdza Adolfa Kruszewskiego, z narażeniem życia udzielali Żydom schronienia. Ksiądz Kruszewski zmarł w 1970 roku, ale 9 maja 2023 roku pośmiertnie odznaczono go medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. To wyróżnienie dla osób lub rodzin ratujących Żydów podczas II wojny światowej nadawane przez Instytut Pamięci Bohaterów i Męczenników Jad Waszem w Jerozolimie na wniosek osoby uratowanej lub jej krewnych. Uroczystość odbyła się w Szkole Podstawowej w Jabłoni Kościelnej, a jej rangę podniosła obecność ambasadora Izraela w Polsce.
Jest to wyróżnienie dla całej społeczności gminy, szczególnie tutaj dla parafii Jabłoń Kościelna. Tym bardziej, że tak jak słyszeliśmy podczas całej uroczystości, co jest też faktem historycznym, że ksiądz Kruszewski sam nie byłby w stanie pomagać Żydom, bo jedna osoba nigdy, nawet najsilniejsza, najlepsza, za wiele sama nie zrobi. Dzięki pomocy właśnie tutaj mieszkańców, zaprzyjaźnionych rodzin, znajomości księdza właśnie wśród parafian i wzajemnego zaufania była możliwość przechowywania tutaj Żydów, pomocy Żydom, ratowania dzieci żydowskich tak blisko od siedziby plutonu niemieckiego, bo ja znam te miejsca tutaj, jestem parafianinem tej parafii od dziecka, znam z opowieści, znam też teraz właśnie takiego oglądania tych miejsc. To jest dosłownie tam, gdzie te rodziny były przechowywane, to jest 70-100 metrów od plebanii. To są domy bardzo blisko, a zarazem 50 metrów obok w szkole stacjonował oddział wojska niemieckiego. Dlatego było bardzo ważne, że ludzie sobie ufali, że właśnie zaraz nie znalazł się ktoś, kto by doniósł, kto by właśnie wydał. Dzięki temu właśnie można było pomagać Żydom. I dzisiejsza uroczystość to jest właśnie podziękowanie dla wszystkich. To jest wyróżnienie tej całej społeczności lokalnej tutaj w Jabłoni Kościelnej, w gminie Nowe Piekuty.
Jak ksiądz umarł, ja byłem w wieku 17 lat. Uczyłem się w tym czasie w szkole, w technikum mechanizacji rolnictwa w Supraślu, potem studiowałem w Warszawie, więc tutaj często nie bywałem. Ale słyszałem od swoich rodziców, od mojego dziadka Kaliksta, że tu jest taki, był mój brat, który opiekował się, przechowywał tych rodziny żydowskie, bo ksiądz Adolf jest moim prastryjem, albo przedstryjem, albo stryjem, takim wielkim stryjem, no. Ale przede wszystkim dla mnie jest wielkim człowiekiem.
When we try and look at the events that happened here About 80 years ago, I think it is extremely difficult for us to understand.
Kiedy patrzymy na rzeczy, które tutaj wydarzyły się ponad 80 lat temu, jest to dla nas strasznie trudne zrozumieć to wszystko.
I think this is a very good quotation, actually.
Myślę, że to jest bardzo dobry cytat.
Wtedy trudno było być człowiekiem. How true, how exact this is.
Jak prawdziwe, jak dokładne są te słowa.
The mass murder was to begin with Jews, but as is so often the case, Jews were only the first step.
Masowy mord miał się zacząć od Żydów, ale tak jak to często bywa, Żydzi byli tylko pierwszą jego ofiarą.
And of course, Poland and Poles is one of the countries who suffered the strongest and had the most terrible consequences out of this German policy.
I oczywiście Polska i Polacy była krajem, która poniosła największe konsekwencje tej okropnej niemieckiej polityki.
In such a situation, in such almost complete darkness, there were some lights of hope.
W takiej sytuacji, w takiej kompletnej ciemności były światła nadziei.
The righteous among the nations, whom we celebrate today, were bright lights in the night, in the darkness of Europe during Second World War.
Sprawiedliwi wśród narodów świata, których dzisiaj świętujemy, byli takimi jasnymi światłami w ciemności, która nastała nad Europą.